Cześć! Dzisiaj zawitaliśmy w lasy mazurskie, gdzie znajduje się bardzo ciekawe miejsce. Jest to cmentarz megalityczny, w zasadzie pseudomegalityczny, w którym spoczywają hrabiowie starego niemieckiego rodu. Trudne nazwisko zu Dohna Lauck, tak się nazywali. Pokażę Wam i opowiem o tym cmentarzu. Zapraszam. Te głazy, które tu widzicie, ustawione pionowo, to jest taki najbardziej charakterystyczny, można powiedzieć, element, cecha tego cmentarza. Są one stylizowane na dawne, starożytne y, cmentarze megalityczne, y, które były stawiane w różnych częściach Europy przez y, plemiona pogańskie. I z uwagi na to, że jest to stylizacja, narosło wokół tego miejsca bardzo wiele legend. Różne bzdury tutaj <laughs> ludzie wymyślali przez dziesiątki lat. Że znajduje się tutaj czakram, czyli miejsce mocy, że spotykali się tu przedstawiciele loży masońskiej, którzy tutaj odprawiali jakieś swoje rytuały. Wreszcie, że tutaj jakieś swoje obrzędy odprawiali starożytni Celtowie jakieś dwa tysiące lat temu, a nawet z takimi głupotami się, słuchajcie, spotkałem, że tutaj kiedyś czarownice sobie coś tam działały, te swoje sabaty i w ogóle. Jest to oczywiście bzdura, jest to oczywiście stylizacja i nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ Niemcy yy, właśnie robiąc tego typu miejsca pamięci czy miejsca kultu, bardzo często odwoływali się, stylizując takie miejsca, do, do różnego rodzaju mitologii, wierzeń pogańskich. Taka po prostu kultura, takie obyczaje. Przejdźmy dalej. Na cmentarzu znajdują się de facto tylko dwa groby yy, arystokratów z rodu zu Dohna Lauck. To oto jest pierwszy z nich. Spoczywa w nim Friedrich Ludwig, graf zu Dohna Lauck. Zobaczymy. Urodzony tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzy, zmarły tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Zobaczcie, jak starannie jest wykonany, jak dobrze zachowany herb tego rodu. Poroże jelenia i korona.
Jest tu też ciekawa inskrypcja, po niemiecku oczywiście, napisana czcionką gotycką. W tłumaczeniu ta inskrypcja oznacza, cytuję, tak mówi duch, powinniście odpocząć od trudów swoich, lecz wasze czyny pójdą za wami. Przejdziemy sobie do drugiego grobu, gdzie jest pochowany syn tego pana, który tam spoczywa. A nazywał się on Christoph Friedrich. Pokażę dokładniej. Zu Dohna Lauck. Tutaj krzyż. Uboższy jest w zdobienia ten nagrobek. Urodzony tysiąc dziewięćset siódmym. Zmarły w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Zmarły tragicznie w wypadku samochodowym. Najbardziej charakterystycznym i najbardziej efektownym elementem tego cmentarza jest swastyka z rozchodzącymi się promieniami słonecznymi. Cmentarz powstawał w okresie międzywojennym, wtedy kiedy jeszcze Hitler nie zdołał rozpętać swojej machiny wojennej i swastyka nie kojarzyła się tak negatywnie. Dlatego wielu arystokratów pruskich, niemieckich pierwotnie popierało Hitlera. W trakcie wojny wręcz przeciwnie, arystokracja pruska stanęła w większości przeciwko niemu, w opozycji do niego.
A z tyłu kamienia, gdzie jest swastyka, mamy jeszcze wyryty napis po niemiecku. To jest cytat z Adolfa Hitlera. Zaraz go wam przetłumaczę.
A oznacza ono ty, tyle, nie mniej, ni więcej. W każdym człowieku, w każdym z nas tkwi cząstka natury świętego Jana. Ja czekam na Chrystusa. Ich warte auf den Christus. Adolf Hitler. Czekam na Chrystusa. Miejsce jest kameralne, niewielkie, ale bardzo ciekawe, bardzo tajemnicze, bardzo efektownie położone w mazurskich lasach, w tej mazurskiej głuszy. Jeżeli film Wam się spodobał, zaglądajcie na nasz kanał, zostawcie suba i łapkę w górę, a my widzimy się w następnym filmie. Cześć!